Cześć kochani, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj już trochę w wiosennym anturażu. No i co tu dużo ukrywać, jeśli obserwujecie mój Instagram, na który serdecznie Was zapraszam, linka macie na dole w opisie, to wiecie, że ostatnio wybrałam się do Pepco, naszego i Waszego ulubionego sklepu, bo te haule naprawdę bardzo chętnie oglądacie. I stwierdziłam, że obejrzę nową wielkanocno-wiosenną ofertę i słuchajcie, robiłam Wam relację w Pepco, pokazywałam Wam tam super ekstra doniczki. Zresztą skusiłam się na jedną, pokażę Wam. No i kupiłam trochę dekoracji e, takich już świątecznych, wiosennych. Em, także co, bez zbędnego przedłużania zapraszam Was serdecznie na film i zobaczcie, co takiego udało mi się upolować. Jeśli Wy już byłyście w Pepco e, i oglądałyście tą wiosenną kolekcję i wielkanocną i zrobiłyście jakieś zakupy, to chętnie poczytam Wasze komentarze, co tam upolowałyście. Lub możecie mi na Instagramie oczywiście wysłać zdjęcia Waszych zakupów. Także tak, już bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Tutaj mam moją siatę z Pepco. W Pepco było mnóstwo, mnóstwo doniczek, jajeczek, jakichś takich pozytywek, zajączków, które były przeurocze. Naprawdę nad tymi zajączkami się długo, długo zastanawiałam. Teraz Wam może wkleję przebitki właśnie, które wrzuciłam na Instagram. To będziecie widzieć, o jakie zajączki mi chodziło. Takie przytulające się, takie wypięte, siedzące. No przepiękne to było, ja mam słabość do takich rzeczy. Zdecydowałam się na takie jajeczka na patyku. One są fajne, ponieważ możemy je na przykład wbić w doniczkę. Kiedy ten sezon się zaczyna na żonkile, na hiacynty, to zawsze mamy w takich doniczkach w ziemi i możemy sobie po prostu powbijać wokoło te jajeczka. Albo jak mamy taki bukiet, jak ja tutaj mam bukiet bazi, to możemy sobie po prostu te jajka gdzieś tutaj powbijać i to będzie tak fajnie, jeszcze fajniej, wiosenniej wyglądać. Także coś z tymi jajeczkami zrobię. Fajnie, że były właśnie w kolorze szarym. Zależało mi, żeby te kolory były takie stonowane i upolowałam ostatnio, bo później takie były już e, jasno-różowe, jasno-żółte, takie bardzo jaskrawe. Mi zależało, żeby mieć te pastelowe. I one kosztowały dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, całkiem fajna cena. Później możecie nawet ozdobić koszyczek e, ze święconką właśnie tymi jajkami. Kolejna rzecz z takich, wiecie, no duperelek, <laughs> które kupiłam, to jest, słuchajcie, taki zajączek i tego zajączka kupiłam jako dekoracja do kwiatków, po prostu do hiacyntów. Chcę sobie w ziemię wbić, żeby takie tutaj wystawały uszka zajączka. To było bardzo tanie i to kosztowało złoty dziewięćdziesiąt dziewięć i chyba, słuchajcie, wzięłam jeszcze różowego tego zajączka, ale gdzieś musiał mi wypaść przy kasie. W każdym razie wyszłam tylko z jednym tym zajączkiem, no i żałuję, bo chciałam sobie jeszcze coś tam udekorować. Więc tak, ja, słuchajcie, nie lubię takich dekoracji generalnie, takich, wiecie, wielkanocnych czy bożonarodzeniowych, bo wiem, że mi się to pogubi i za rok znowu kupię kolejne. Ale słuchajcie, jak dekoracje są takie tanie, typu złoty dziewięćdziesiąt dziewięć, dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, to zawsze kupię, bo to robi robotę. Naprawdę, taka jedna dekoracja wystarczy.
I słuchajcie, tutaj mam jeszcze zapakowane te rzeczy, bo z siaty je wyjmuję. Dopiero co wróciłam z Pepco. I tu Wam e, chciałam pokazać, i też Wam to pokazywałam na storce, na Instagramie, że słuchajcie, zastanawiam się, bo bardzo mi się podoba ta doniczka. Zobaczcie, ta doniczka jest taka jak um, skorupka od jajka pęknięta. E, tylko że tutaj, zobaczcie, była um, ubita troszeczkę. No i bardzo długo się zastanawiałam, czy mam ją wziąć, bo została jedna zielona, a pozostałe były białe, ale te białe już na mnie jakoś tak wrażenia nie robiły, jakoś mi się ta zielona bardzo spodobała. No i słuchajcie, stwierdziłam, że wezmę. Że wezmę tą doniczkę z tą skazą, bo i tak będę tutaj sobie chciała włożyć kwiatek i ten kwiatek pewnie zasłoni to tutaj utłuczenie, ale to słuchajcie, nie jest, że... Mm, Słuchajcie, to nie jest tak, że to jest takie jakby, wiecie, złamane czy coś, tylko po prostu tutaj odeszła w tym miejscu farba. Więc nie wygląda to źle, nie rzuca się to bardzo w oczy i ja tu sobie po prostu włożę kwiatuszka, który to zasłoni. No i do tego kwiatuszka wbiję jeszcze tego zająca i słuchajcie, dekorację wielkanocną macie super. Także um, tak, kolejna rzecz, którą wzięłam i to też mam zapakowane i właściwie tylko po to poszłam do Pepco. No i też, żeby obejrzeć kolekcję wielkanocną, ale nie planowałam takich zakupów, nie planowałam dla Was haulu zakupowego. E, poszłam po... Czekajcie, nie będę tutaj gadać i hałasować, tylko wyjmę to najpierw z tego papieru. Poszłam właśnie po takie um, żaroodporne małe naczynia na suflety czekoladowe albo na takie rzeczy śniadaniowe. Możecie tutaj zrobić taką muffinkę śniadaniową albo jajko sadzone na takim chlebie. Możecie zrobić tutaj wszystko w tym naczyniu żaroodpornym. Nagrzać to, to, to można nagrzać do stu osiemdziesięciu stopni maksymalnie. Więc ja tutaj zamierzam zrobić niedługo suflety czekoladowe. Widzicie, to jest taka idealna porcja dla jednej osoby, więc kupiłam. I to nie było drogie, bo jedno naczynie kosztowało pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, także naprawdę spoko cena, jak za takie naczynia. Zobaczcie, ceramiczne. Także tak, polecam Wam serdecznie. I to jest w stałej ofercie Pepco. E, kolejna rzecz, którą sobie dokupiłam, już jedną taką miskę miałam, ale po prostu ja mam deficyt misek, słuchajcie, takich szklanych. To jest zwykła szklana miska i ona kosztowała siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, więc mega tanio. Słuchajcie, jak idę do Home and You, to te miski potrafią kosztować nawet dwadzieścia dziewięć złotych, a tutaj za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć macie bardzo ładną miskę, taką zgrabną, do sałatki. Mam deficyt, często robię imprezy, że po prostu brakuje mi tych tych szklanych misek. Zrobię dwie sałatki, już po prostu nie ma miski, dajmy na to na jakieś przekąski, chipsy, czy no wiecie, wszystko możecie wsypać do tych misek. Także już mam dwie i mi starczy. E, no i tak, dwie jeszcze rzeczy, które wzięłam w Pepco, to jest, słuchajcie, też taki już w wiosennym kolorze ręczniczek e, do e, wycierania rąk i twarzy w łazience. O, my mamy taki, wiecie, wieszak i po prostu tak sobie tutaj wisi ten ręczniczek, tak jak w każdym chyba domu. E, miałam szare te ręczniczki z Jyska, ale słuchajcie, one nie, nie wyglądają tak ładnie i stwierdziłam, że wprowadzę jeden kolor do łazienki i to będzie właśnie ten kolor zielony teraz na Wielkanoc. Bardzo ładnie wygląda i ten ręczniczek był dość drogi, wiecie, nawet się zaszokowałam, bo on kosztował dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć w ogóle, taki mały ręcznik, no nic, ale wzięłam, bo zielony zawsze tak ożywia łazienkę. I kolejna rzecz, którą wzięłam, to taka pojedyncza ściereczka. Były też ścierki wielkanocne, ale słuchajcie, jakoś tak wolałam wziąć klasyczną, taką w paseczki, która bardzo ładnie będzie wyglądać na kuchence, jak powiesimy, albo tak wiecie, na rogu szafki, żeby sobie po prostu wycierać ręce. Także taka ładna w paseczki, urocza jest, naprawdę mnie <laughs> kupiła ta ściereczka i zdecydowałam, że wezmę właśnie, właśnie taką ściereczkę do kuchni. No i co? Eee, chyba wszystko, tak, wszystko Wam pokazałam. Jak widzicie, nie było tego dużo, ale zrobiłam Wam taki szybki przegląd wielkanocnej oferty w Pepco. Tak jak już Wam mówiłam na początku, dajcie mi znać, co Wy kupiłyście w tym roku z tej oferty wiosennej. Mnie jeszcze, słuchajcie, kusiły koce. Przepiękne były koce, takie zielone w motylki, w jakieś kwiatuszki. Ja uwielbiam koce z Pepco, one są tak miłe i świetnie się piorą, ale jakoś tak, słuchajcie, nie kupiłam. Popatrzyłam, wyszłam. Może następnym razem, albo jak coś będzie w promocji. Także co, dajcie mi łapkę w górę, jeśli ten haul Wam się podobał, jeśli chcecie więcej hauli, e, takich hauli w moim wykonaniu, to piszcie koniecznie. E, oczywiście nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę pod filmem. Zapraszam Was na mój Instagram, linka macie w opisie filmu. Tam właśnie często, często zapowiadam Wam filmy, no i robię jakieś relacje na żywo ze sklepu, radzę się, ankiety są, możecie głosować, jakie filmy chcielibyście oglądać na kanale. Uff, ale się nagadałam, także co? Ja się z Wami żegnam, buziaki, do następnych filmów. Pa, pa!